Oddział czterysta jedenaście, wydzielenie to, w którym są gniazda bukowo-jodłowe i tutaj widzimy, że jest bardzo dużo buków, buków, które tutaj po prostu nie to, że ocalały, które były tutaj wprowadzone dawno temu, może lat trzydzieści, może ponad trzydzieści na pewno, może trzydzieści pięć, czterdzieści. Tu wsadzono te buki, widać, że są posadzone w rzędach, co zresztą wyraźnie widoczne jest tutaj w tym przypadku na przykład. I co w tym ciekawego? No to, że leśniczy swego czasu wycinał po drugiej stronie, tej gdzie teraz spojrzy kamera, tu wycinał podobne buczyny po to, żeby sadzić buczyny. Ale to rzecz miała miejsce w dwa tysiące bodajże czwartym roku. I to, co mówię, oczywiście, jak większość innych moich opowieści, a nie wiem, czy nie wszystkie, mogę poprzeć faktami. Potrafię to udowodnić, udokumentować, że racja jest po mojej stronie. Tutaj gniazdo bukowe, już młodsze. Akurat to się może i udało. I tutaj wyraźnie widzimy. Gdybyśmy się przypatrzyli, to będzie widać. Tutaj są te właśnie buki. I w pewnym momencie te buki się kończą. Kończą się, przechodząc w gniazdo bukowe, bo taka była wola leśniczego. Tutaj już teraz będzie trudno lub niemal, niemal niemożliwe, ale pamiętam, kiedy to było robione, bo wtedy byłem tutaj na, do pomocy przydzielony do leśniczego. Pamiętam, kiedy to było wycinane, to był dwa tysiące czwarty rok. To można pewnie sprawdzić w dokumentach, jakież drewno tutaj leśniczy wtedy pozyskał, co to były za gatunki i dojść prawdy, co tu leśniczy wyciął. Na moje wtedy, pamiętam, pytanie, że dlaczego wycina y, buki, wtedy no, sporo mniejsze niż w tej chwili, odpowiedział, że to on tu jest leśniczym i jego jest taka wola, a oczywiście wiemy z tego, co do tej pory pokazałem i co pewnie jeszcze pokażę, że wola leśniczego jest tutaj rozkazem dla wszystkich innych, którzy powinni, którzy będąc na swoich stanowiskach powinni być, powinny być osobami nadrzędnymi dla leśniczego. Tutaj jednak okazuje się, że jest to nieprawda. Są to ludzie, którzy są temu leśniczemu w jakiś sposób poddani. Takie właśnie buki tutaj powycinał leśniczy, aby posadzić buki.